A tam powinna być ostatnia, którą miałeś w kieszeni, czyli amerykańska.
Ha! Ale jaja. To ty możesz się trudnić? <laughs>
Cześć, z tej strony Karol, iluzjonista KarolSanetti. Dzisiaj jest ze mną LukasTV
Hej!
i postaram się dzisiaj go zaskoczyć swoją iluzją, także oglądajcie. Na rozgrzewkę mam numer tylko z dwoma kartami, prawda? Jakbyś mógł wystawić lewą rękę w taki sposób, tak, żeby kamera widziała. Mamy tutaj siódemkę oraz dziesiątkę, prawda? Siódemka trefl, dziesiątka pik, prawda?
To jest tref?
Tak, to jest trefl.
Ale nie żołądź?
Przykryj albo żołądź.
No.
Przykryj prawą ręką. I teraz uwaga, ty trzymasz, ja nie mam dostępu, nic nie mogę z nimi zrobić, prawda?
Okej.
Ale kiedy pstryknę, zobacz, co się stało w twoich rękach z pierwszą kartą z góry. Odwróć, pokaż. W twoich dłoniach dziesiątka przeszła przez siódemkę.
Okay. <laughs> Ale jaja!
To była tylko rozgrzewka.
Dobry jest Albus Dumbledore albo inny Harry Potter.
Zagramy w karty, wybierając dwie z nich, dwójkę oraz trójkę, jakbyś mógł je obejrzeć. Sprawdzić, czy nie są jakieś podwójne, potrójne, magnetyczne i tak dalej.
Okej. No nie są.
Są ok, prawda?
Chyba. Ta. I co teraz?
Możesz sprawdzić dokładnie. I teraz tak, mamy dwójkę oraz trójkę. Twoim zadaniem będzie trzymać prawą rękę w taki sposób. Dobra? Trochę bliżej. Ok. Mamy dwójkę pik oraz trójkę trefl, prawda? Dwójkę i trójkę. Jak ja włożę dwójkę tutaj do ciebie, no to jesteśmy pewni, że to jest ta karta. Moglibyśmy nawet postawić swoje pieniądze.
Ta.
Bo widzimy wartość. Ale kiedy zrobię tak i tak, to na razie bez odwracania. Jak ci się wydaje? Czy może w ręce dwójkę czy trójkę?
Dwójkę.
Sprawdźmy. No, ja bym cię nie oszukał, prawda? Mamy też drugą kartę, to jest trójka i za chwilę ja będę starał się zamienić trójkę z dwójką, abyś ty tego nie widział. Gdzie jest która?
Okej.
Dobra? Tylko nie możemy tego widzieć, także trochę niżej.
Tak.
I teraz zobacz, trójkę zamienię z dwójką, dwójkę z trójką, trójkę z dwójką i jak ci się wydaje bez podglądania, jaką ja mam? Ja widzę jaką.
No.
Jak ci się wydaje, jaką ja mam w ręce? Dwójkę czy trójkę?
Trójkę.
Dwójkę, trzymaj jeszcze trójkę. Zrobię to jeszcze raz. Tym razem dwójkę pik, ostatni raz podmienię z trójką, tak abyś nie wiedział, gdzie jest która. I jak ci się wydaje, jaka jest na górze?
Dwójka.
Czy chcesz zmienić swoje zdanie?
Nie.
Ale kiedy zrobię taki gest, pokaż dwie.
Magia! Jak to jest zrobione?
Także mamy już tutaj dwa walety.
Fajnie.
Mam tutaj kilka monet z całego świata. Nie wiem, czy... Bo ty też podróżujesz, widziałem.
Tak, zdarza się do Świdnika albo w inne miasta na świecie.
Prawda? No, także wiesz, że są różne monety, nie tylko w Polsce, ale też na świecie. Ja tutaj mam kilka z nich.
No co?
I teraz tak, mam tutaj polską 20-groszówkę.
A?
Mam tutaj amerykańską monetę, 50 eurocentów, stara angielska oraz taka chińska Z dziurką w środku, prawda? Mamy tutaj takich oto 5 minut. Jakbym mógł prosić twoją lewą rękę w taki sposób, żeby to było widoczne, tak na płasko bardziej. I teraz tak. Mamy 5 monet, tak? Czyli 20-groszówka, amerykańska, europejska, angielska i chińska. Jakbyś mógł przykryć drugą ręką, żeby tam było miejsce, taki daszek, i do góry do dołu, żeby one się pomieszały. I teraz włóż je wszystkie do kieszeni swojej, jakiejś pustej. I teraz tak, ja teraz nie mam dostępu do twojej kieszeni, mam rację? Dobra. Ok, jeszcze możesz tak trochę pomieszać się w kieszeni.
No tak.
Masz teraz wszystkie moje 5 monet w kieszeni i teraz wyjmij dwie z nich, ale nie myśląc za bardzo o tym jakie. I wystaw przed siebie rękę, ale nie otwieraj. Tylko dwie, żebyś czuł. Masz dwie, tak?
Mhm.
I teraz wydaje mi się, że nie masz w ręce monety amerykańskiej. Otwórz rękę, odwróć. Masz chińską oraz angielską.
Mhm.
Zostały ci trzy monety, wyjmij dwie z nich, nie myśląc za bardzo o tym, tak szybko, żebyś czuł dwie i do przodu rękę. Dobra? Masz dwie, tak? Myślę, że masz w ręce polską monetę, 20-groszówkę oraz 50 eurocentów. 50 eurocentów i polska moneta, prawda?
Okej.
Wyjmij proszę ostatnią monetę.
Nie ma. <laughs> Serio nie ma.
Jak to? Naprawdę nie ma? Ale nie wiem, czy zauważyłeś, jak odwróciłem twoją uwagę i wyciągnąłem ci ostatnią monetę z kieszeni i włożyłem do tego woreczka, który ciągle tutaj leżał.
No.
Jakbyś mógł wziąć woreczek i sprawdzić, co tam jest w środku. A tam powinna być ostatnia, którą miałeś w kieszeni, czyli amerykańska.
Ha, ale jaja. To ty możesz się trudnić. <laughs> Możesz zostać kieszonkowcem. Po co ci ta magia, byś robił takie te deale? <laughs> Śmiesznie.
Jeżeli podobał Wam się odcinek z LukasTV i chcecie wygrać książkę jego autorstwa, to kliknijcie pod tym filmem kciuka w górę, napiszcie komentarz, że chcecie właśnie książkę i dlaczego to Wy powinniście ją otrzymać. Dajcie subskrypcję na tym kanale oraz na Lukasa i do zobaczenia kolejnym razem.